Poszło, poszło, jesteśmy live. Może poczekam, aż ktokolwiek się na tym live'ie pojawi. Bo ponieważ nie ma co mówić do liczby 0. Ściągnę tę brygadówkę, żebyście lepiej mogli drogę widzieć. Już jest tak w sumie niepotrzebna. A jaki ja tu miałem numer brygady? 30/2. Zaprogramuję sobie tablicę. I będziemy jechać na ulicę Miłocińską. A dlaczego na Miłocińską o tej godzinie i to jeszcze w dodatku z ulicy Mikołajczyka? Ano dlatego, że jeżdżę brygadę sobotnią 30/2, która od niedługiego czasu ma zaimplementowany w siebie kurs linii numer 19 z Miłocińskiej do Łukasiewicza i z Łukasiewicza do Miłocińskiej. Przejęty jest to kółko, nie ten kurs, tylko to kółko jest przejęte po jednej z brygad linii nocnych. A tu już widzę, przychodzicie. O kurczę, 13 osób. A dosłownie półtorej minuty temu rozpocząłem. Dobry wieczór Tobiasz, dobry wieczór Dominik, dobry wieczór Kufsi, chyba tak się czyta twój nick.
101, 101, zostaw autobus pod warsztatem badowym.
Mercedes czy Autosan? Autosan.
101.
To jest Autosan M2, M, jakie 12? M10 LF w wersji dieslowej, numer taborowy 913.
101, zostaw jeszcze książkę i kartę.
Dobry wieczór Kamilos. Dobry wieczór Kacperos. Siemasz. Dobra, odpalamy ten pojazd. Z tyłu mam oczywiście standardowo przypięty mikrofon. Z racji tego, że jeszcze do tej pory nie było live'a z krótkiego Autosana z wykorzystaniem zestawu mikrofonów od firmy SystemBank, której ponownie dziękuję za współpracę z kanałem, to też wykorzystam właśnie ten zestaw w celu nagrania dźwięków związanych z krótkim Autosanem. Także odpalam auto. Mam nadzieję, że wszystko to będzie słychać. Tam Kamil widzę, że jest moderator u mnie na czacie. Jakby mógł napisać ewentualnie, bo podsłuchuję na pewno live'a, czy wszystko słychać, wszystkie dźwięki. Byłbym bardzo Ci, Kamil, wdzięczny. Tymczasem ruszam w kierunku pętli przy ulicy Miłocińskiej. Nie podsłuchujesz? Piszesz? Piszesz, że nie podsłuchujesz? To szkoda.
Jeżeli Kamil nie chce napisać, to może ktoś inny napisać, czy wszystko słychać. Oczywiście przed kursem linii numer 19 ten drugi mikrofon zdejmę stamtąd, bo nie chcę, żeby się jakiemuś pasażerowi ten mikrofon spodobał. Szkoda by było go stracić. Ale całkiem możliwe, że jeszcze nagramy przejazd techniczny z Miłocińskiej na Zajezdnię i wtedy ten mikrofon również tam zamontuję. W tym samym miejscu. Tak dosyć nietypowo, dosyć niestandardowo. Mamy tutaj kurs weekendowo na linii numer 19 krótkim autosanem, ale nie będzie potrzeby tutaj puszczania dłuższego autobusu, tak mi się wydaje. Może nie być jakiegoś takiego znaczącego ruchu. O i tutaj oczywiście jest uruchomiony bot, który będzie Wam przypominał o tym, że jest uruchomiony nowy serwer Discord, na który serdecznie wraz z Kamilem Was zapraszam. I również wszędzie będzie przychodzić powiadomienie o istnieniu serwisu Tipply. Ale no, to nie wyłączam tego po prostu, bo o tym zapominam. Za każdym razem to wyłączać, bo ostatnio był live z gamingowy live z Simraila, więc to zostało włączone jeszcze po tym live.
To i skręcam sobie w tej chwili w lewo w Miłocińską w kierunku Zespołu Szkół Agroprzedsiębiorczości, nieopodal której znajduje się pętla autobusowa. Nieopodal którego znajduje się pętla autobusowa. Do odjazdu w kurs linią numer 19 będę miał jakieś od teraz 6,5, 5,5 minuty. W sumie 6,5 minuty. Źle popatrzyłem na zegarek na sterowniku. Widzę, że na wozie uruchamiają się powoli nagrzewnice. Temperatura już opadła. Dzisiaj był ciepły dzień. Ale temperatura na zewnątrz w tej chwili to jest 14 stopni. Przynajmniej tak pokazuje w autobusie. I wjeżdżam sobie w tej chwili na pętlę.
Miłocińska.
Sobie w tej chwili zdjąć mikrofon z przestrzeni pasażerskiej. I zaraz do Was wracam z powrotem za kierownicę. Dajcie mi chwilę. Dajcie mi chwilkę. Dobra, jeden mikrofon wyłączony, drugi został uruchomiony. Już mi tu pasażer chce do autobusu wejść. Zapalę świateło i pozwolę mu wejść. Już zaraz tam sprawdzę, co tam na czacie piszecie. Dajcie mi tylko tutaj wypisać kilometry. Kilometry przejazdu technicznego.
Dobra, to jest wypisane. Jest silniczek.